Kochani, gdzie są brawa? Pierwsi zawodnicy już na płycie.
osiemnasta Wieluńska Spartakiada Przedszkolaków, sztandarowa impreza publicznego przedszkola numer dwa w naszym mieście, tym razem odbyła się pod hasłem Sprawny przedszkolak ćwiczy i liczy.
Dbając o aktywność fizyczną, sprawiamy, że jakość naszego życia jest lepsza. Nasz mózg jest dotleniony i sprawniej przebiegają procesy myślowe, co będziemy mogli zaobserwować podczas dzisiejszych zawodów. Zdrowa rywalizacja i szansa na sprawdzenie swoich możliwości działa w sposób mobilizujący i integrujący. To znakomity sposób na spędzanie wolnego czasu. Dbajmy więc o to, by od najmłodszych lat być aktywnym. Życzę nam wszystkim wielu emocji, zawodnikom rywalizacji w duchu uczciwości i poszanowania reguł dla honoru waszych przedszkoli. Pamiętajcie, zwycięzcą jest nie ten, kto pierwszy, prawdziwym zwycięzcą jest ten, kto odważy wziąć się udział w rywalizacji i pokona swoje słabości. Trzymam za was mocno kciuki. Bawcie się dobrze.
Życzę Wam tak naprawdę fantastycznej zabawy. Słuchajcie, każdy z Was jest zwycięstwo, zwycięzcą, bo tak naprawdę najważniejsze jest uczestnictwo. Dlatego bawcie się przy tym dobrze. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj wielu kontuzji. Pan ratownik będzie nad tym czuwał. Nie przedłużajmy. W takim razie uważam osiemnastą Wieluńską Spartakiadę Przedszkolaków za otwartą.
W sportowych zmaganiach wzięło udział dziewięć drużyn z przedszkoli gminy Wieluń. Mali zawodnicy startowali w pięciu konkurencjach związanych oczywiście z hasłem przewodnim zawodów. Przedszkolaki musiały wykazać się nie tylko sprawnością fizyczną, ale też umiejętnościami matematycznymi. Popatrzmy, jak to wyglądało.
I już, moi drodzy, gdzie jest doping? Gdzie są brawa? Każda drużyna dopinguje swojemu zawodnikowi. Widownia dopinguje swojej drużynie, a my Państwu pomagamy muzyką oczywiście. I moi drodzy, emocje, emocje. Proszę opiekunów, żeby zwracali uwagę, nie możemy przekroczyć linii startu.
I już ostatni, zobaczymy, zobaczymy, kto najwięcej punktów zdobędzie w tej konkurencji. I ostatni, ostatni zawodnik, szybko, szybko, szybko! Dzieciaczki, oj, nie dobiegliśmy do chorągiewki. Moi drodzy, niesamowite dziesięć kręgli zbitych, ale brawa kiepskie, kochani, kiepskie.
Do wspólnej zabawy zostali zaproszeni również rodzice, którzy startując wraz ze swoimi dziećmi mogli pokazać swoje sportowe zdolności.
Ja tu słyszę tata i proszę. Pędzimy, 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 drodzy Państwo! Ostrożnie i szybko, żeby nasz pan ratownik nie musiał tutaj, słuchajcie, udzielać. Świetnie, brawo, proszę pana, super! Zdejmujemy szczudła, przeciągamy woreczek, na którym siedzi dziecko, ale trzymaj się! Jest! I szybko budujemy krzesełek świata, drodzy Państwo. Tata, co ty budujesz na zawodniki? Krzesełka jest, zobacz. Chodźcie szybko, szybko budujemy. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj. I tutaj emocje, i tempo, tempo! Odpowiednia rolka na odpowiedni kartonik, na odpowiednią tyczkę. Tutaj panie dwoją się i troją, jest tutaj taki doping, słuchajcie. Szkoda, że nie mają mikrofonów, byłoby słychać głośniej.
Laureatem osiemnastej Spartakiady Przedszkolaków zostali gospodarze, czyli właśnie publiczne przedszkole numer dwa w Wieluniu. Drugie miejsce zajęło publiczne przedszkole numer trzy, a trzecie miejsce oddział przedszkolny w Rudzie.
Jesteście wszyscy fantastyczni, wszyscy jesteście zwycięzcami. Wiele razy widziałam takie bardzo mocne e, zastanowienie i skupienie się przed każdym zadaniem, ale cieszę się, że każde kończyło się z wielkim uśmiechem na twarzy.
Bardzo Wam gratuluję. Gratuluję przedszkolu numer dwa w Wieluniu. Aż się boję pomyśleć teraz, kiedy spartakiada jest pełnoletnia, co się tu będzie działo w przyszłym roku.
Wszyscy uczestnicy zostali nagrodzeni, otrzymali puchary, statuetki, medale, dyplomy, nagrody rzeczowe, indywidualne i dla przedszkoli. Impreza jak co roku cieszyła się dużą popularnością, dobrą zabawę widać było zarówno wśród zawodników, jak i na widowni.
I kochani, pomóżmy im brawami. Grupa Rytmik, która jeździ po całej Polsce i przywozi sukcesy. Za to im bardzo, bardzo dziękujemy.